Hi dude. Chyba ty biegniesz.
Ty, gościu coś gadał o, o bazie w Elektro. Że, o, że on kurwa mieszka w Elektro i, i coś tam. Ty, on chyba kurwa znalazł. Idę posłuchać, czekaj.
You'll get up like a brick or two. I just don't know how, how heavy the bricks are.
That's right.
I don't know how many slots they take up because I need to eventually go down there. Right now it's
I think the the the, the bricks are like uh, I think it's eight by four or something. They're hella large.
Bricks.
It's like the like the what's it called?
I got a hundred. Well, I have a hundred and twenty slot bag, so
The jerry can, you know. I think there's like stacks of them, and it takes up uh, the space of a jerry can.
uh, I have a hundred and twenty slots, so I can carry a whole goddamn generator or sheet metal in my bag. <laughs>
On coś gadają o budowaniu bazy.
It's a pain in the ass to walk over there. I ain't gonna lie.
Czekaj, czekaj,
Well, if you if you
I think I think that's
spytam.
know a good route,
where we're heading next.
Spytam, spytam, nie coś. Hey guys.
hey, if you guys are going to NATO, I'll gladly join you because I need to go to NATO.
Hey guys.
I definitely have to fucking go to NATO.
Uh, let me ask you something. Which uh, base are you talking about in Electro?
Uh, dude, take off your helmet. We can barely hear you. Put your gun on your back and take off your helmet because you're muffled. Wearing a helmet will muffle your voice. Go ahead, talk now.
Okay, okay. Hi, hello.
There you go. Hello.
And uh, I have a question. Which you uh, talking about uh, about uh, base in Electro?
Sure.
What base?
No, me and my friend was uh, going to Electro and just uh, we were going to Electro to get supplies, but uh, we're not building a base in Electro.
Because no, we're talking about the yeah the to, yeah yeah the base that what I was talking about was a cement mixer.
Oh,
Cement mixer is an, elect, an electro to make concrete.
oh I saw that. I saw that.
I, I was curious how to build it.
Yeah, it's in the same spot where he put his video.
Yo, where do you, where the fuck do you sell attachments?
You need you the attachments are in the second house next to the weapon guy. So the house that I'm standing that uh I'm standing in.
Uh, uh, here's the attachments.
Oh, okay.
Yeah, where the guy's standing in, that's where the weapon attachments are.
You can only sell uh, uh, Russian attachments here, but uh, you do it at her.
Okay, thanks, thank you very much.
No problem.
I have two
Yeah, she
I was, I
magazines for
sells.
was just curious about this.
like Russian attachments,
Yeah, not a problem.
Uh, what's it, what are they called?
What are the weapons attachments you're trying to sell?
Uh, the I P N F F fifty ones.
Dobra, to ty, to oni nie, nie o naszej bazie gadali.
I
No, no, no.
I uh,
<laughs> Całe szczęście, <laughs> kurwa.
I believe that's a NATO weapon.
yeah, I think
Zrozumiałem, ale... Okej. To będzie ten pasował.
Jeden weź sobie, drugi daj mi.
A. No to masz ten, wyrzucam na ziemię.
No ja szybko podnoszę.
A jedno mam ja.
Dobra. Otwierasz?
No otwórz.
Ja mam, tak? Dobra.
A mnie zobaczysz, jak to jest otworzyć auto.
A, jak jedna osoba wsiada, to już nie mogę. Kurwa, dalej to samo.
To co, gdzie lecimy? Do bazy?
E, część ta, część polnymi i część normalnymi.
No to polecimy na, na Nowy Sobór chyba najlepiej.
Najpierw
Nie?
mogę stąd kurwa wyjechać, czy nie?
Prawo.
W sensie chodziło mi, czy mogę stąd wyjechać, bo nie mogłem ruszyć z miejsca. Kurwa, to przez te lagi serwera, jak się chujowo. No.
Ciekawe, jak daleko zajedziemy.
Będę się starał dojechać do bazy. Tylko prowadź mnie jakoś. Przez lagi serwera chuj nie jest. Serio.
A lepiej nie będzie pełny serwer.
Staram się. Na razie jedziemy na jedynce na luzie trzydzieści. Czekaj.
Na dole będzie w prawo.
Wrzucę dwójkę. Nie wiem ile mogę kurwa jechać tym. Bo się wskazówka nie rusza kurwa i nie wiem na którym biegu kurwa ile mogę jechać. Czaisz to? Typek biegnie.
Prawo. Lewo.
Dobra. O kurwa. Rozjebali czy co?
Eee, postawili pewnie. Przed wioską będzie taki ostry skręt w prawo, ale to jeszcze jedź.
Ale to polnymi ja bym teraz jechał.
No ta, to będzie polna.
Ja też nie zapierdalam, żeby od razu hamować.
Tu będzie niedługo w... zwolnij.
Prawo?
W prawo, no. Tu taki ostry będzie.
Teraz?
O, tu już. Tak, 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 tak. Jedziemy tą drogą. Aż dojedziemy do Guglowa.
Mówię, ja nie będę zapierdalał, bo nie wiadomo, co się odjebie.
O.
Jak tu jest gdzieś skręt, jest krótsza droga, to mów, nie?
Nie, nie. Cały czas prosto aż do Guglowa dojedziemy. Później z, Gu z Guglowa pojedziemy na Kumyrne.
Jedziemy na trójce.
Kumyrne pojedziemy koło Mogilewki będziemy i już wbijemy się na główną drogę i dojedziemy aż do Elektro.
Dobra.
Ominiemy Staroje, nie?
No, najlepiej wszystko ominąć, co jest zagrożenie takie.
No to właśnie jedziemy taką trasą.
Jeździ się, jeździ się ok, ale strasznie tak podrzuca autem przez yy, lagi serwera.
Może być tutaj, tutaj w lewo.
Dobra, ja na razie odbijam tak, żeby nic nie... Do głównej i w lewo, tak?
Tak, tutaj w lewo na asfalcie.
Dobra. Ja to się tylko modlę, żeby...
Główną aż do Elektro jedziemy tą, tą, tym asfaltem teraz.
Dobra. Ja to się tylko modlę, że jak będziemy teraz jechać, żeby gdzieś nie wyjebało serwera.
Ja ci powiem tak, dwójka na maksa, a trójka, trójka to tak tylko bez gazu, nie? Tak delikatnie sobie niech pyrka.
No to jadę na trójce bez gazu w ogóle.
No. I najlepiej tak się toczyć właśnie.
Na, na trójce bez gazu. Na R P.
Widziałem tam, kurde, lu- ludzie to popierdzielają tam, kurde, z zawrotnymi prędkościami taką drogą, nie? Ale ja nie wiem. Mi to, ja to bym zaraz gdzieś przyjebał od razu, bym dostał laga i... Ja nie wiem, ja nie wiem jak oni to robią, nie? Chyba na pustym, na pustych serwerach grają albo...
O, na pustych serwerach stary to ja.
Al, albo, albo, na, albo na offline i nagrywają, że to niby jest ten. <laughs> Że to się dzieje na serwerze, później wchodzą na serwer, komuś zrajdują bazę, później znowu bez, <laughs> jeżdżą bez tego.
<laughs> Ale nie, na, na tym, na jakimś serwie, co było osób tak z nazwą auto, to też.
Na offline, nie?
Po mieście na zakrętach stówą kurwa leciałem, nie?
No właśnie, to chyba zależy od serwera, mi się wydaje, jak jest tak obciążony jak ten, że jest sześćdziesiąt osób jeszcze dwu, tam dwudziestu czy trzydziestu w kolejce, no to ten serwer cały czas pracuje, tak? Musi przerabiać to, że ktoś wchodzi, ktoś wychodzi i no to wpływa na rozgrywkę na pewno też, nie?
Do bazy trzeba będzie jakoś kurwa wjechać, gdzie nie będzie zombie, nie wiem, znasz jakąś taką drogę? No w sumie ja znam, tak żeby wjechać bez zombie. Tylko musimy wjechać koło straży.
Znaczy, słuchaj, nie wiem, czy to będzie zombie, czy bez zombie, ale no mogę cię tak najbardziej obrzeżem poprowadzić. I tak tutaj od strony Czerno wjedziemy do Elektro. No i później na główną drogę, od razu w prawo, no i wjeżdżamy już tam w stronę wody, w stronę portu.
Ty, tutaj tak nie rzuca, kurwa, jesteśmy na południu, to tak nie rzuca. Po drodze.
No, mniej ludzi, mniej lutu, wiesz.
Bardziej tak stabilnie.
Ja to mam już wyrobioną trasę na pamięć, jak się jeździ od tradera ruskiego na tradera y, NATO i tam północą lecę, nie?
No. Na to, no.
I tam zawsze jest coś do zlutowania, nie? To się zatrzymuje tylko gdziekolwiek i...
Ojoj, dobra.
Dobra, zatrzymaj tu wcześniej.
Czemu?
Ja, ja wysiądę, ja wysiądę, to sprawdzę. Powiem, co jest.
Moment, poczekaj. Aż wyłączę, kurwa.
Wysiadam.
Silnik wyłączyłem.
Zaraz będę wbijał na straż.
Już też jestem przy straży.
Dobra, ja jestem od lewej strony, od głównego wejścia do straży.
Jestem przy tobie.
Słyszałem cię, gdzieś biegałeś za mną. Dobra, wbiłem.
Chodzę.
To ty? Otworzyłeś coś?
To ja, to ja, to ja, to ja.
Dobra. U ciebie widziałem, że wchodzisz i z prawej strony usłyszałem dźwięk zamykania. Tak, a coś mi nie, coś mi nie pasuje.
Dobra.
Ktoś tu chyba jest. Ja idę wcelowanym. Zamknę jeszcze na dole. Jestem na wieżyczce.
Tutaj kiedyś...
Czysto.
Kiedyś na tej straży pożarnej siekiera to była podstawa, zawsze tutaj się znalazła, teraz to już nie wiem.
No teraz tak rzadziej. Co, na medyka?
No nie wiem. Sprawdzę jeszcze ten pociąg.
Pociągów nie ma co sprawdzać, tam nigdy gwoździe nie leżą. To jest tylko bójda, tam nigdy nie ma gwoździ. Znajdziesz kilofa albo coś takiego innego.
Dobra, to chyba one tu lecą. Wszystkie.
Hmm. Ja bym nie strzelał. No, dobra.
Kurde, zmęczony jestem. No.
Kurde, chcę ci pomóc, a... Zatrzymaj się. Po co ty tak uciekasz? Nie mogę ci pomóc.
Miałem mnie tu zamknąć.
Po co? Mówiłem, zatrzymaj się. Hmm.